Cześć Blanka.
Cześć.
No bejba nasza, co to było? Wow! Szpagat w powietrzu, tutaj cię wnosili. Kochana, co ty robisz, że ty tak jesteś wyćwiczona? No bo to trzeba spędzić tyle czasu na sali treningowej, że no jestem w szoku.
Wiesz co, dużo ćwiczę, cały czas ćwiczę, cały czas jestem na treningach i staram się robić coraz bardziej widowiskowe rzeczy po prostu, więc cisnę, cisnę, ciężko pracuję nad tym.
A w ogóle skąd pomysł na takie twoje aranżacje? Ten taniec, takie breaki dance'owe. Ja powiem ci szczerze, że w wielu przypadkach spotykałam się z komentarzami, że porównują cię, że jesteś trochę taka polska J-Lo.
<laughs> Bardzo mi miło. Oczywiście uwielbiam J-Lo. Wiesz co, pomysł to tak naprawdę nie jest pomysł, to było zawsze moim marzeniem robić tego typu rzeczy na scenie, więc cieszę się, że mam taką możliwość, że ludzie słuchają mojej muzyki i mogę występować na takich festiwalach.
Kochana, jesteś też po występie tutaj na polsatowskiej scenie, jak emocje, ponieważ no jesteś tutaj pierwszy raz tak naprawdę.
Emocje niesamowite, świetnie się czułam na scenie, publiczność była wow, niesamowita, naprawdę, dawali mi tyle energii, świetnie się bawiłam i jeszcze trochę jestem roztrzęsiona, bo dopiero <laughs> zeszłam ze sceny, więc mam takie, muszę wziąć parę oddechów, ale było niesamowicie.
A w przypadku przygotowania się tutaj do występu, kto tutaj przeważył nad decyzją wybrania piosenki? Czy ty byłaś gotowa na solo, czy chciałabyś jednak tutaj zaśpiewać If You Want Me, nowe przeboje?
Byłam gotowa na solo, zdecydowanie. Chciałam też zrobić nową aranżację solo, nie całą oczywiście, ale zmieniliśmy dance break i zmieniliśmy parę rzeczy, więc cieszę się, że mogłam wystąpić solo takim odświeżonym, po roku, ponad roku tak naprawdę, więc tak.
No i super, to się bardzo fajnie oglądało, bo widzieliśmy wszyscy. Blanka, muszę o to zapytać, ponieważ tutaj na jednej scenie wystąpiłaś dzisiaj ze swoim ex, czyli Smolastym. Jak wyglądają wasze relacje? Mówicie tutaj sobie cześć?
No jasne, że tak. Przebiliśmy sobie piątkę, Smoła jest super i trzymam za niego mocno kciuki.
Ale ogólnie on ci kibicuje w tej całej karierze, pomaga ci, daje ci jakieś tipy trochę na muzykę?
A wiesz co, nie mamy kontaktu takiego, nie mamy też czasu absolutnie na to, natomiast na pewno się wspieramy. Ja wspieram jego, czuję tak samo wsparcie od niego.
No i super. No i fajnie, że też nie macie takiej kosy, że tak można powiedzieć.
Dziękuję. Nie ma co.
Blanka, słuchaj, ostatnio jak cię pytałam o taniec z gwiazdami, powiedziałaś pomidor, a mi tutaj tajnymi korytarzami przyszła informacja, że chyba jednak się pojawisz, więc jakbyś chciała się do tego odnieść?
Wiesz co, dalej pomidor. <laughs> Nic się nie zmieniło u mnie, dalej pomidor.
Okej, czyli tak naprawdę dowiemy się jesienią, czy cię zobaczymy, czy nie.
Dokładnie tak.
Blanka, na koniec chciałam się ciebie zapytać przede wszystkim, jak ty oceniłabyś teraz swoją karierę? Na jakim to jest poziomie?
Wiesz co, chyba to pytanie do widzów i myślę, że to pytanie może lepiej zadajmy mi i wszystkim za jakiś czas. Myślę, że to zdecydowanie początek.
No i super. I teraz jeszcze tylko na koniec chciałabym sobie z tą szybkie strzały zrobić, ok?
Mhm, jasne.
Dobra, Blanka. Solo czy rodeo?
Rodeo na ten moment.
Dieta czy cheat day?
Cheat day zawsze.
TzG czy TTBZ, czyli taniec z gwiazdami, czy twoja twarz mi znajoma?
A taniec z gwiazdami.
Śpiew czy taniec?
To i to, nie mogę wybrać.
Spanie w hotelu czy w namiocie?
Różnie, ale teraz mam ochotę na namiot.
O, czyli lubisz tak na łonie natury odpoczynek chyba, co?
Totalnie tak, totalnie. To jest jedyny w sumie moment, kiedy odpoczywam, to jest tak naprawdę na łonie natury. Mhm.
Make-up czy no make-up?
No make-up, głównie chodzę no make-up.
Obcasy czy trampki?
Trampki.
Wierna widzę. Instagram czy rzeczywistość?
Rzeczywistość.
Z impetem czy skromnie?
Z impetem.
Polsat czy TVP?
Pomidor Polsat. <laughs>
<laughs> Dobrze, bardzo Ci dziękuję, trzymam za Ciebie kciuki i mam nadzieję, że jeszcze do zobaczenia nieraz tutaj na scenie w Polsacie.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Dzięki bardzo, do zobaczenia, cześć.
Dzięki, cześć. Dziękuję, hej.
Dzięki bardzo.